Gość Radia Vanessa.
Martyna Nowicka-Wilka, dziś naszym gościem jest Marcin Piątkowski, doktor habilitowany, profesor Akademii Leona Koźmińskiego, ekonomista, a także były uczeń pierwszego LO w Raciborzu. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pana CV jest bardzo bogate i bardzo imponujące. A co może pan powiedzieć na temat swojej osoby? Kim jest właśnie Marcin Piątkowski, doktor habilitowany?
Jestem wykładowcą Akademii Leona Koźmińskiego w Warszawie i profesorem ekonomii w tejże uczelni, ale też jednocześnie jestem wiodącym ekonomistą w Banku Światowym w New Delhi, gdzie na co dzień pracuję. Jestem odpowiedzialny za cały region Azji Południowej, od Bangladeszu, Bhutanu przez Indię po Malediwy. Wcześniej przed Indiami, gdzie doradzam właśnie tym krajom, jak się stać bogatymi. Wcześniej przez 7 lat pracowałem bezpośrednio z rządem Chin, w tym 4 lata z Pekinu i wieloma innymi gospodarkami na świecie, więc jestem takim praktykującym ekonomistą, który rozmawia z ministrami gospodarki, rozwoju technologii, próbuje zdiagnozować problemy i zaoferować rozwiązania.
W Waszyngtonie też pan działa.
Tak, pracowałem w Waszyngtonie i w Międzynarodowym Funduszu Walutowym, i w Banku Światowym, w naszej centrali, ale oprócz tej działalności najbardziej zależy mi na Polsce, dlatego też napisałem najpierw po angielsku, a później po polsku książkę o polskim Złotym Wieku, w której tłumaczę, dlaczego przez prawie 1000 lat byliśmy z tyłu Zachodu, byliśmy niedorozwiniętą gospodarką, co się musiało wydarzyć, żeby przez ostatnie 35 lat stać się najlepiej rozwijającym się państwem w Europie i na świecie, z wyjątkiem Chin i Wietnamu, dwóch krajów, które jednak są o wiele od nas biedniejsze. No i po trzecie, co trzeba zrobić, żeby ten polski złoty wiek, żeby ten polski cud gospodarczy cały czas trwał.
Ta książka była na tyle dobra, że otrzymała również nagrodę.
Tak, została uznana za najlepszą książkę z ekonomii kilka lat temu przez Polską Akademię Nauk. Otrzymała też kilka innych nagród w Polsce. Na świecie została zrecenzowana pozytywnie przez noblistów z ekonomii i luminarzy globalnej ekonomii, z czego się bardzo cieszę. 3 tygodnie temu też wyszła druga edycja oryginału tej książki po angielsku, wydanej przez Oxford University Press, prestiżowego wydawnictwa. I jak mówi mi wydawnictwo, jest wielką rzadkością, żeby książki ekonomiczne, akademickie miały drugie wydanie. Więc tym bardziej się cieszę, że ta historia źródeł polskiego sukcesu gospodarczego tak dobrze się na całym świecie sprzedaje.
Pana kariera jest też związana z Polską. Jest pan ekonomistą i pracował pan w Banku Polskim, jednym z największych w Polsce. Jak pan wspomina tą pracę?
Byłem głównym ekonomistą w PKO BP, pracowałem też w Banku Światowym z siedzibą W Warszawie. Cały czas zresztą jestem zaangażowany w to, co się w Polsce dzieje. Staram się uczestniczyć w debacie publicznej, udzielam wywiadów, występuję na konferencjach, staram się wszystkim mówić. Stąd zresztą jestem też tutaj w moim rodzinnym Raciborzu i moim ukochanym pierwszym LO. Staram się opowiadać Polakom o tym, że po raz pierwszy w historii coś nam się gospodarczo udało, jak nigdy wcześniej, ale że to też jest nie moment na to, żeby się zająć grillowaniem i grzybobraniem, tylko potrzebujemy co najmniej jeszcze 25 lat mądrej pracy, żeby wykorzystać największą szansę w naszej historii, żeby nie tylko doganiać Niemców, Francuzów i Szwedów, ale też stać się jedną z trzech najpotężniejszych gospodarek w Europie, obok Niemiec i Francji. I myślę, że po raz pierwszy w historii jest to możliwe.
Dziś uczestniczył pan w debacie naukowej. Jak pan ocenia tą debatę i uczniów, którzy wzięli w niej udział?
No, panel był znakomity, znakomity dzięki zarówno pytaniom studentów, jak i dwóm pozostałym panelistom. Bardzo wiele się nauczyłem. Jak zawsze oczywiście jest miło być w auli pierwszego LO. Mam ogólnie dobre wspomnienia. Pierwszy raz tutaj byłem zdając egzamin do pierwszego LO, między innymi z matematyki, więc dobrze te mury znam. Byłem też tutaj na kilku dobrych dyskotekach w czasach moich licealnych, więc bardzo dobre wspomnienia. A teraz się cieszę, że mieliśmy pełną salę, bardzo wiele fajnych uczniów, które tak patrząc na nich i też słuchając ich pytań, to jest naprawdę ta polska piękna generacja, przed którą też jest wielka szansa i wielkie wyzwanie polegające na tym, że to właśnie ta generacja zadecyduje o tym, czy Polska tym liderem Europy zostanie, czy tą szansę stracimy. Więc mam nadzieję, że ta generacja da radę i może ta dzisiejsza dyskusja w jakimś stopniu im pomoże zainspirować ich do tego, co jeszcze muszą w życiu zrobić.
Panie doktorze, jak to jest po latach wrócić do Kasprowicza i jak to jest być tutaj znów ponownie?
Jest bardzo miło. Staram się za każdym razem, jak wracam do Polski, kilka lat temu wcześniej, teraz przy tej okazji uważam, że pierwsze LO dla mnie było właściwie fundamentem całego reszty mojego życia i takiego sukcesu zawodowego, który osiągnąłem. Cały czas wracając myślami do tamtych czasów, różnie było, bo były i kartkówki, i sprawdziany, czasami było trochę stresu, ale ogólnie jakość kadry była wtedy zupełnie niesamowita, nawet z perspektywy Harvardu, na którym byłem na studiach i doktoranckich i po doktoracie, to cały czas wracam myślami do tych zajęć tutaj. Uważałem, że wtedy kadra była wspaniała. Część tej kadry cały czas tutaj w liceum jest i jest mi miło zobaczyć te panie profesor, które mnie wtedy uczyły, więc myślę, że nasi uczniowie mają wielkie szczęście, że w pierwszym LO są.
A chciałam jeszcze zapytać o poziom tutaj nauczania, bo on do dzisiaj jest bardzo wysoki i to gdzieś mówi o tej szkole cały czas, że ten poziom jest zachowany i warto tutaj chodzić, żeby potem mieć drogę i szansę otwartą na bardzo porządne i prestiżowe uczelnie.
Myślę, że pierwsze LO rzeczywiście cały czas bardzo dobrze kształci. Myślę, że to pokolenie jest w bardzo dobrej sytuacji, bo startuje z zupełnie wyższego poziomu niż ten, z którego ja startowałem. Przecież na początku lat 90. Polska była biedna, zarabialiśmy mniej niż 1/5 tego, co w Niemczech. Wielu nawet wcześniej, jeszcze w podstawówce, kolegów i koleżanek z klasy w ogóle wyjechało do Niemiec, a teraz od niedawna to Polacy wracają do Polski, a nie wyjeżdżają. Więc to jest ogromna historyczna zmiana. Właśnie od kilkuset lat byliśmy źródłem emigracji, a nie przyciągaliśmy imigrantów, więc mam nadzieję, że ci uczniowie wykorzystają tą szansę i wiedzę, jaką zdobywają w pierwszym LO i dostaną się na najlepsze uczelnie, nie tylko w Polsce i za granicą. O czym dzisiaj chciałem mówić, że nie chodzi tylko o to, żeby myśleć o studiach w Gliwicach, we Wrocławiu i nie tylko nawet w Düsseldorfie, ale żeby ta młodzież patrzyła też na zupełnie nowe kierunki świata, na Indię, na Chiny, na Azję, na Brazylię, bo te kraje będą miały coraz większe znaczenie i właściwie zdominują resztę naszego życia osobistego i profesjonalnego, więc chciałbym, żebyśmy mieli jak najszersze horyzonty i myśleli o tym, żeby na przykład studiować w Pekinie.
Zakończył pan debatę cytatem, a ja chciałabym, żeby naszą rozmowę doktor zakończył jakimś przesłaniem dla młodzieży.
Przesłanie jest takie, żeby mieć szerokie horyzonty i żeby nie bać się podjąć ryzyka. Wspominałem o tym, że jak zaczynałem swoją karierę ekonomisty 25 lat temu, to odszedłem z banku, w którym w 2000 roku zarabiałem kilkanaście tysięcy złotych i zostałem biednym asystentem badawczym z pensją 1500 złotych i uważam, że to była jedna z najlepszych decyzji w moim życiu. Więc przesłanie jest takie, żeby nasi uczniowie nie bali się podejmować ryzyka, szczególnie teraz, jak są młodzi, żeby nie mieli zbyt skromnych celów i zbyt skromnych marzeń. Lepiej jest mieć ambitne marzenia, których nie zrealizujemy, niż skromne marzenia, które osiągniemy. I to myślę jest główne przesłanie.
To ja dziękuję za to spotkanie. A naszym gościem był doktor habilitowany Marcin Piątkowski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.